Wiktoria mi mówi tak, taką miałam sesję na dźwigu, na czymś. Ja mówię, no to jak ty to zrobiłaś? Bo to był jej pierwszy telefon do mnie. Jak ty to zrobiłaś? No żygałam i robiłam.
When I grow up, I'ma be a supermodel. I can handle it, handle it.
Córka w programie. Kiedy wam powiedziała, że przychodzi? Chyba wcześniej, że ma takie zamiary, co?
Ona od pewnego czasu jakby nic ją nie interesowało, tylko to, żeby się dostać do top model. Więc stres był ogromny z jej strony, natomiast ona nie dawała za wygraną.
Mhm.
Mówiła nawet właśnie jak mąż jej mówi, ale skąd ty to wiesz?
No i
Ty tego nie wiesz. Nie, ja to wiem i koniec. Ja to muszę, tak, tak,
afirmacja.
Afirmacja.
tak, tak.
Duża afirmacja.
Wiktoria ma taki charakter, że ona też o tym marzy tak naprawdę.
Mhm.
Te podróże, tak, między innymi nauka języków, tak, to jest coś, co ona po prostu chce robić i chce realizować, a tak naprawdę ten program jest dla niej też dużą szansą, żeby spełniać po prostu swoje marzenia. Od momentu, jak ona tutaj przekroczyła ten próg tego domu modelek, ona jest tak naprawdę non-stop w pracy, więc to też jest niesamowite, uważam, takie zawodowe doświadczenie, bo ona musi być 24 godziny na dobę, jakby oddać całą siebie tak naprawdę, żeby zajść jak najwięcej, więc jestem po prostu niesamowicie z niej dumna.
A nie boicie się jako rodzice tego, że ten świat mody, tak samo jak i artystyczny, powoduje pewnego rodzaju możliwości duże, można bardzo wysoko zajść, ale też czyha tam bardzo dużo pokus.
No dorosłość jednak już jest taka, że ona musi sama te decyzje podejmować i my jako rodzice też jakby możemy ją wspierać i otaczać jakąś tam ochroną, no ale to już będą jej wybory.
Tata też trochę się denerwuje?
Może tego nie widać, ale jest stres.
Jest ten stres.
<clears throat>
Jest jakakolwiek obawa, że może odbić jej sodówka po programie?
Nie.
Nie? Tata?
Wiktoria już dużo w życiu przeszła i nie.
Nie. Nie.
Czyli tu obaw nie ma.
Nie ma.
Program jest emitowany i to może się odbić na sytuacjach już pozaprogramowych, czyli internautach, widzach, ludziach, którzy będą widzieli i będą oceniać jak gdyby jej udział.
Dokładnie. Zdajemy sobie sprawę z tego, że <clears throat> takie zagrożenie może być pod względem też negatywnych opinii, różnych hejtów, ale Wiki ma nasze wsparcie.
Wiktoria jest też wysoką osobą i ona, nie wiem, czy już wspominała tak naprawdę w programie, że wielokrotnie tak naprawdę była oceniana przez ten wzrost. Byłyśmy ostatnio kupować razem, wybierałyśmy buty na obcasie i Wiktoria nawet w sklepie, gdzie ubrała buty na obcasie, podeszła pani do niej sprzedawczyni i powiedziała tak: a twój partner też jest taki wysoki?
My chyba na to nie zwracamy uwagi.
Nie zwracamy na to uwagi. Ludzie zawsze będą gadać, czy będzie dobrze, czy będzie źle.
A więc... No buzia jest od tego, żeby mówić. No a więc oby miała tylko takie problemy.
Czy to ma znaczenie, co ktoś o tobie mówi? Ważne, co ty o sobie czujesz i myślisz.
Wiesz.
To jest twoje życie, tak? Nikt twojego życia za ciebie nie przeżyje.
No ja kocham takich ludzi.
When I grow up, I'ma be a supermodel. I can handle it, handle it.